Przygotowania do meczu z Unibaxem przebiegały dość standardowo.
Treningi standardowo można powiedzieć, bo i czwartek przejeździliśmy, wczoraj mieliśmy Tomka Jędrzejaka, Pawlica na treningu Sucheckiego, oczywiście juniorów, natomiast dzisiaj ma też być cały prawie zespół.
Prawie z pewnością robi sporą różnicę trenerowi wrocławian. Na treningu nie pojawi się Tai Woffinden, który musi rywalizować w indywidualnych międzynarodowych mistrzostwach Ekstraligi.
Mieliśmy trening zaplanowany już właściwie 10 dni temu, niestety data, która weszła jako data rezerwowa, pokrzyżowała nam plany i nie mamy tutaj, nie będziemy mieli dzisiaj Taja, jutro startuje w Anglii, także też to wyklucza trening i no i tyle właściwie. To oczywiście, że komplikuje, natomiast fajnie by było, gdyby był ten chłopak, zawsze inaczej można się przygotować do meczu.
Co zrobić, żeby wygrać? Nie możemy mieć słabych punktów w meczu z Unibaxem, zauważa menadżer drużyny.
Na Toruń musi z całą pewnością cała drużyna pojechać i nie tylko juniorzy, ale tak naprawdę nie możemy mieć ani jednego słabego punktu i pracujemy nad tym, żeby to wszystko wyciągnąć, żeby ci zawodnicy jak najlepiej pojechali, no i czekamy na ten Toruń. Zobaczymy jeszcze, coś też będzie z pogodą, czy nam włożą zagrożony mecz, czy też nie. To zapadnie decyzja dzisiaj do 20 i wtedy będziemy też wiedzieli, jak tor przygotować.
Ostatnio w przetargu została wyłoniona firma, która wyremontuje bazę żużlowców Sparty, czyli Stadion Olimpijski. Wszyscy związani z czarnym sportem nie mogą się tego doczekać.
Myślę, że to nie tylko ja marzę, myślę, że wielu kibiców we Wrocławiu marzy, żeby na tym stadionie było trochę inaczej, jak jest do tej pory, bo sam budynek gdzieś z zewnątrz jest piękny, natomiast środek naprawdę należałoby już zrobić i będziemy oczywiście czekać z utęsknieniem, aż tutaj pokończą ten stadion, bo też chciałbym na nowym zasiąść.
Początek remontu Stadionu Olimpijskiego najszybciej w przyszłym roku. Mecz z Unibaxem w niedzielę o 16:30. Po ubiegłorocznych eksperymentach, sporym ryzyku i nieudanym sezonie działacze Śląska zdecydowali się na zmianę taktyki. Teraz pozyskują tych, których widzieli w akcji na własne oczy. Nie będzie więc raczej wielkich fajerwerków, ale też niemiłych zaskoczeń. Czy przyniesie to oczekiwany skutek i Śląsk włączy się do walki o medale Mistrzostw Polski, to oczywiście czas pokaże. Pozyskanie Kinnarda jest ostatnim ruchem transferowym, jaki szefowie Śląska wykonali. Były koszykarz Trefla Sopot i Anwilu Włocławek podpisał roczny kontrakt. Skrzydłowy mierzący 204 cm będzie trenował z ekipą Emila Rajkowicza już od poniedziałku. Amerykanina kibice w kraju znają doskonale. Ostatnio opuścił jednak Polskę, by grać dla cypryjskiego Kervanosu Strowolu. Później występował w Finlandii, był gwiazdą Lapuan, gdzie zdobywał średnio 17 punktów i miał 8 zbiórek w meczu. Zakontraktowanie Kinnarda zamyka skład wrocławskiej drużyny na nowy sezon, a pierwszy turniej z udziałem koszykarzy Śląska odbędzie się od 29 do 31 sierpnia w Wałbrzychu. Weźmie w nim udział też mistrz Polski PG Turów Zgorzelec. Przypomnijmy, z nowych w Śląsku zobaczymy Mantasa Czesnauskisa, Roderika Trajsa, Jakuba Dłoniaka, Laurensa Kinnarda, Aleksandra Mladenowicza, Roberta Tomaszka. Jedynym z nowych, który nie miał jeszcze w karierze przygody z polską ekstraklasą, jest Murphy Burnatowski. Cudić miał okazję występować w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Nowy golkiper Śląska szansę otrzymał, grając w czołowym klubie z Bałkanów Piwowarni Laszko.
Zawodnik mimo wieku swojego, w miarę młodego, 26-latek, jest doświadczonym zawodnikiem. 4 lata spędził w tym klubie. No, jak można się spodziewać, Celje Piwowarnia Laszko to jest zespół bardzo doświadczony i renomowany, więc na pewno rozegrał tam wiele spotkań, które po prostu dały mu dużo, dużo doświadczenia i na pewno w tym sezonie mu dużo pomoże.
Śląsk udanie prezentuje się w meczach przedsezonowych, wygrywa sporo pojedynków i często dominuje nad przeciwnikiem. Działacze i trenerzy są jednak ostrożni w prognozach, liczą przede wszystkim na utrzymanie w Superlidze.
Liga się swoimi prawami rządzi, więc tutaj jak najbardziej chcemy dobrze rozegrać ten okres przygotowawczy, żeby wejść z pełną parą w ten sezon. No i nie ukrywam, że chcielibyśmy, nasze założenia są i tutaj zarządu, jak i naszych trenerów, żeby utrzymać się w Superlidze, ale jakby się udało coś więcej ugrać, to byłoby naprawdę fajne osiągnięcie.
Sami szczypiorniści Śląska nie przykładają wagi do wyników meczów towarzyskich.
Zobaczymy, to są tylko sparingi, to jest pierwsze trzy mecze była taka dobra, zagraliśmy dobrze w obronie, w ataku troszeczkę było problemu, ale staramy się grać najlepsze i mamy nadzieję, że nam to da coś tam na sezon dobry, dobry wynik. Mam nadzieję, że na końcu sezonu zrobimy ten cel, to jest zatrzymanie w ligie. Jak coś będzie więcej, to będzie bardzo dobrze.
Na razie obciążenia są spore, zawodnicy już przebiegli sporo kilometrów i przerzucili sporo kilogramów siłowni. Gdy rozpocznie się sezon, cykl przygotowawczy do meczów będzie zupełnie inny.
Staramy robić się to z głową, żeby nie było, że w pierwszym okresie przygotowawczym od razu wchodzimy w piłki i wszyscy zawodnicy są zmęczeni i mają siły biegać. No, zdarza się, wiadomo, jest to okres przygotowawczy, więc kiedy można, zawodnicy dostają troszeczkę luźniejszych treningów, trochę świeżości łapią.
Wtedy podchodzimy do grania, a jeżeli dojdzie do meczów ligowych, to wiadomo, już mikrocykl, makrocykl, wchodzimy w normalne cykle i to wszystko funkcjonuje prawidłowo.
Śląsk o budowie nowego zespołu myślał jeszcze w trakcie poprzedniego sezonu.
Dostałem ofertę tam w kwietniu i przyjechałem tutaj, od razu potrenowałem trochę z chłopakami, dogadałem się, szybko się dogadałem, widziałem, że to jest klub, który ma dobry cel i już byłem tutaj w Polsce, język znam, tak da nie było żadnego problemu i dlatego właśnie przyjechałem tutaj do Śląska.
Pierwsza kolejka Superligi już w pierwszy weekend września. W niedzielę kolejne żużlowe emocje na Stadionie Olimpijskim. Betard Sparta Wrocław podejmie Unibax Toruń. Goście mają tyle samo punktów co podopieczni Piotra Barona, ale o wiele gorzej jeżdżą na wyjeździe, co pozwala sądzić, że wrocławianie są faworytem do zwycięstwa Ekstraligi. Emocje jednak powinny być do samego końca. W składzie Betardu Sparty pojadą Tai Woffinden, Zbigniew Suchecki, Maciej Janowski, Tomasz Jędrzejak, Jurica Pawlić oraz Patryk Malitowski. Pierwszy bieg o 16:30. Kasy stadionu otwarte zostaną 2 godziny wcześniej. W sobotę i niedzielę emocje przy bilardowym stole we Wrocławiu. Zostanie rozegrany turniej Banda Club Snooker Pors. Jest to rywalizacja trzygwiazdkowa, co oznacza, że co prawda zabraknie najlepszych snookerzystów w Polsce, tych z pierwszej szesnastki klasyfikacji, ale nadal będzie można oglądać bardzo dobrych reprezentantów sportu. Wśród faworytów są zawodnicy gospodarzy, tym bardziej więc zapraszamy do odwiedzenia klubu w Sky Tower. Również przez 2 dni weekendu na piasku rywalizować będą siatkarze i siatkarki. W weekend ostatnie zmagania w otwartych mistrzostwach Wrocławia w siatkówce plażowej imienia Ryszarda Płockiego. Będą to jednocześnie finały otwartych mistrzostw Dolnego Śląska. W sobotę rywalizować będą mężczyźni i kobiety, w niedzielę miksty oraz oldboye. Wiele emocji będzie szczególnie w tej ostatniej kategorii. Będzie to bowiem zarazem pierwszy i ostatni turniej dla osób w wieku 40 lat i starszych. Dla najlepszych par cyklu 22. otwartych mistrzostw Wrocławia organizatorzy przygotowali puchary, medale, dyplomy i niespodzianki od sponsora zawodów. Początek w sobotę i niedzielę o 10:00.